Cześć wszystkim, z tej strony Maniek z BIMAR AUTO. Chciałbym Wam pokazać, jak będzie wyglądać główna nagroda w konkursie Polecajka. Trzymajcie się.
Mamy do dyspozycji BMW E46, silnik V8, 310 koni, duży moment obrotowy, bo ponad 460 momentu.
Słuchajcie, zabawa naprawdę zajebista. Myślę, że na pewno jeszcze tutaj wrócę, nawet z ludźmi, którzy wygrają u nas w konkursie. Jest mega fun i nie jest to takie łatwe jak latanie bokiem na lodzie. Pewnie widzimy się następnym razem.
Dzięki.
To jeszcze raz dzięki.
Cześć. Hej.